Cześć! Interesujesz się technologicznymi nowościami? W dzisiejszym programie poznasz najnowsze urządzenia z działu małego A G D. I to bez wychodzenia z domu. Zapraszam. Lubisz gotować i ciągle eksperymentujesz w kuchni? Czy może żyjesz w ciągłym biegu i na kuchenne rewolucje masz niewiele czasu? Philips Ovismart X X L to wielofunkcyjne urządzenie, które zamieni się w asystenta szefa kuchni lub pomoże początkującym kucharzom. Jeden sprzęt wystarczy, by przygotować pieczone, smażone i grillowane potrawy. W dodatku zrobisz to o wiele szybciej. Możesz przyrządzić zdrowe pieczone dania nawet do półtora raza szybciej niż w tradycyjnym piekarniku. A funkcja Fat Removal minimalizuje ilość tłuszczu w jedzeniu, dzięki czemu nawet mięso będzie miało o połowę mniej tłuszczów nasyconych. Ovismart X X L wykorzystuje gorące powietrze, więc z łatwością uzyskasz efekt potraw chrupiących na zewnątrz, ale soczystych w środku. To również inteligentny asystent. Technologia Smart Sensing i Smart Chef automatycznie dopasuje czas i temperaturę do typu potrawy, a także ilości porcji. Szybko też przygotujesz popularne dania z pięcioma programami automatycznymi. Często zapraszasz rodzinę czy przyjaciół? Funkcja podtrzymywania ciepła utrzymuje temperaturę odpowiednią do podania nawet do trzydziestu minut. Spóźnieni goście to już nie problem. Gotowanie nawet dużej ilości jedzenia nie musi oznaczać czasochłonnego sprzątania. Łatwo utrzymasz sprzęt w czystości. Wszystkie elementy możesz swobodnie umyć w zmywarce, a ich czyszczenie nie wymaga specjalistycznych środków. Z dedykowaną aplikacją NutriU odkryjesz nowe przepisy i bazę porad żywieniowych, a także znajdziesz przewodnik po urządzeniu. Po posiłku czas na deser i pyszną kawę. Masz jednak wątpliwości, czy dostępne na rynku ekspresy mogą zastąpić kawę od baristy. Ekspres Philips Latte Go. Z jego pomocą w prosty sposób przygotujesz wyśmienite kawy dopasowane do Twoich preferencji. System spieniania mleka Latte Go zapewnia aksamitną i puszystą piankę, a to nie wszystko. Spieniacz pozbawiony jest rurek, dzięki czemu szybciej niż w tradycyjnych ekspresach wyczyścisz wszystkie elementy, a z dołączoną pokrywką możesz przechowywać mleko również w lodówce. Ekspres Latte Go to także osiem kaw czarnych i mlecznych do wyboru. Możesz również skorzystać z gorącej wody, co spodoba się wielbicielom herbat, lub mleka dla najmłodszych, albo spersonalizować parametry, wybierając ilość kawy i mleka. Ulubione przepisy w prosty sposób zapiszesz w profilu użytkownika. System Aroma Extract wydobywa wspaniały aromat, a filtr wody AquaClean usuwa zanieczyszczenia, poprawiając jej smak i jednocześnie minimalizując osadzanie się kamienia. Ważne spotkanie lub po prostu dużo ubrań do wyprasowania?
Z generatorem pary Philips Perfect Care dziewięć tysięcy z kamerą wyprasujesz szybko jeszcze więcej ubrań niż tradycyjnym żelazkiem. Technologia ActiveSense, czyli połączenie wbudowanej kamery i sztucznej inteligencji, to gwarancja dobrych efektów. Kamera analizuje obraz w czasie rzeczywistym, a sztuczna inteligencja określa rodzaj tkaniny, dopasowuje odpowiednią temperaturę i ilość pary. Kamera z wytrzymałego szkła Gorilla Glass jest odporna na zarysowania oraz wysoką temperaturę. Philips Perfect Care chroni ubrania przed przypaleniami. Nawet gdy zapomnisz wyłączyć urządzenie, sprzęt automatycznie schłodzi stopę. Z niską wagą i wyrzutem pary do siedmiuset pięćdziesięciu gramów komfortowo wyprasujesz tkaninę również w pionie. A duży zbiornik jeden i osiem dziesiątych litra pozwoli zapomnieć o częstym dolewaniu wody. W dzisiejszym odcinku to już wszystko. Te i inne nowości w naszej ofercie możesz sprawdzić w strefie na euro kropka com kropka p l.